Witaj, tutaj Adam Dębowski. Chciałem się z Tobą podzielić bardzo ważnym elementem takiej strategii zarządzania sobą, która jest kluczowa zarazem w Twoim rozwoju, jak i głębszej zmianie, którą chcesz wprowadzić do swojego życia. Mianowicie idea związana z efektywnością osobistą jest związana również z harmonią wewnętrzną. Są trzy elementy, o które trzeba zadbać, aby ta harmonia dawała efekt. Mianowicie w swoim życiu na co dzień, w ciągu tygodnia, miesiąca, kluczowe jest, abyś dbał o harmonię między tak zwanymi trzema energiami. Tą koncepcję poznałem od Stevena Gilligana. Mówi ona o harmonii trzech energii. Energii siły, energii wrażliwości i energii radości. Jeśli nie będziemy dbać poprzez swój sposób myślenia, w sposób swojego reagowania, sposób działania na co dzień o harmonię między tymi trzema energiami, doprowadzimy do takiego dysonansu, do dysharmonii. W rezultacie może to prowadzić do tego, czego sam przeżywałem w ostatnich latach, bądź obserwuję po swoich klientach, gdzie albo tracą energię, tracą motywację, czyli brakuje im chęci do działania, albo sprawiają, że tej motywacji, tej chęci jest na tyle dużo, że nie zwracają uwagi na umiejętność odpoczynku, dystansu, odpuszczenia, przez co za bardzo zaczynają się spinać. Brak równowagi, harmonii między tymi trzema energiami prowadzi też również do tego, że nie umiemy współpracować z innymi ludźmi. To znaczy tak bardzo wpadamy w pewien tunel myślenia, działania, które sprawia, że inni na nas patrzą i albo nie chcą z nami współpracować, albo się nas boją, albo w jakiś sposób my nie potrafimy ich zrozumieć. W jaki sposób to zrobić, aby dbać o tę harmonię trzech energii? Jedna z tych energii to energia wrażliwości. Jedni nazywają ją miłości, empatii, czułości, uważności. Jest to energia, którą uzyskujemy poprzez sposób myślenia i uważność na emocje, na delikatność, na emocje innych ludzi. Jeśli tej energii w naszym życiu na co dzień jest zbyt dużo, doprowadzamy w swoim życiu do nadwrażliwości, przejmujemy się za bardzo, jesteśmy za bardzo tacy przewrażliwieni. Natomiast w momencie, kiedy tej energii jest zbyt mało, stajemy się oschli, stajemy się nieczuli na innych, stajemy się za bardzo oschli też na siebie, nie potrafimy jakby poczuć siebie, zrozumieć siebie głębiej. W rezultacie ani nadmiar tej energii, ani zbyt mało tej energii nie doprowadza do niczego dobrego. W związku z tym Potrzebujesz zadać sobie pytanie, kiedy uzyskuję harmonię w tej energii? Później będziemy się zastanawiać nad kwestią harmonii między tymi energiami. Natomiast zadaj sobie pytanie, czym jest dla mnie ta energia? Energię w swoim ciele, czyli subiektywne poczucie siebie, uzyskujemy poprzez odpowiedni sposób myślenia, zachowania, reagowania, rozmawiania, ale również pojawiania się w charakterystycznych miejscach. Jeśli chcesz zadbać o taką energię właśnie wrażliwości, miłości, uważności i empatii, możesz zacząć od oglądania filmów, które dotykają takich tematów, czy to komedii romantycznych, czy to dokumentów na temat ładnych zwierzątek. Bądź możesz zacząć obserwować ludzi i zadawać sobie pytania, co jest dla nich ważne, co jest dla nich istotne, co oni teraz czują. Albo pracować kwestiami medytacyjnymi bądź technikami rozwoju osobistego, które pozwalają Tobie rozwijać umiejętność czucia siebie, aby rozwijać tą wrażliwość. Podczas szkoleń, w których możesz uczestniczyć, czy w momencie, kiedy w sierpniu organizujemy Futuro Campa, gdzie będzie mnóstwo ludzi, którzy będą siebie rozwijać, będziemy pracować nad tak zwanymi poziomami świadomości. Okazuje się, że poziomy świadomości bardzo silnie wpływają na naszą umiejętność właśnie uruchamiania w sobie tej energii, uważności na innych. Ale zacznij od tych pierwszych rzeczy, o których teraz wspomniałem. Druga energia dotyczy energii radości. Energia radości to coś, co oczywiście znamy pod hasłem zabawa, uśmiech, luz, spontaniczność. Znowu tutaj pytanie, w jaki sposób ty uzyskujesz tą energię, w jaki sposób potrafisz się bawić, potrafisz się rozluźnić, co wywołuje w tobie taką lekkość w twoim ciele, lekkość w umyśle, spontaniczność w twoim działaniu. Zadaj sobie pytanie, czym jest dla ciebie energia radości. To nie muszą być brechty w towarzystwie, żeby śmiać się z dziwnych rzeczy. To może być zabawa z kotkiem, który tutaj krąży po naszym biurze i nas często odwiedza. Natomiast pytanie, jak często świadomie zarządzasz tą energią? Jak często ją wywołujesz w sobie, żeby zaprosić takiego kotka do zabawy, żeby właśnie się rozluźnić? Oczywiście możesz powiedzieć, no dbam o to, spotykam się ze znajomymi. Ile proporcjonalnie czasu w ciągu tygodnia to ci zajmuje? Jeśli byś popatrzył na swój tydzień, ile w ciągu tygodnia energii radości uruchamiasz w swoim ciele, uruchamiasz na swojej twarzy? Ponieważ jeśli zbyt dużo jest energii zabawy, prowadzisz do takiego negatywnego hedonizmu. Tego, że zbyt dużo poświęcasz tylko na luz, lekkość i przestajesz pewne rzeczy traktować jako ważne, istotne, nie poświęcasz im uwagi, aby doprowadzić do efektu, ponieważ wszystko jest na luzie. Oczywiście to czasami jest ważne i potrzebne, natomiast skrajność doprowadza do tego, że ludzie przestają traktować nas poważnie, my sami tracimy motywację, ponieważ do wszystkiego się dystansujemy.
Ale zarazem, jeśli tej energii radości, tej energii zabawy, luzu, lekkości jest zbyt mało, zaczynamy się spinać, zaczynamy się frustrować. Jeśli zbyt dużo stawiamy sobie celów i zbyt dużo chcemy osiągać, to nie mamy dystansu do siebie, jesteśmy bardzo podatni na krytykę. Jesteśmy bardzo przewrażliwieni na swoim punkcie, bądź na punkcie swoich ambicji, swoich celów. Dlatego też, a znowu, czy zbyt dużo energii, radości, czy zbyt mało, nie prowadzi do niczego dobrego. Dlatego też zastanów się, skąd czerpiesz tą energię. Czy to jest twój sposób myślenia, czy to są miejsca, w jakich się pojawiasz, czy to są ludzie, jakich spotykasz. Potrzebujesz dostarczać w ciągu każdego dnia albo każdego tygodnia pewnych elementów energii radości, tak żeby pod koniec dnia móc czuć większy niż mniejszy luz. Pozwala to się dystansować i pozwala na taką spontaniczność czasami w podejmowaniu decyzji, a nie ciągłe tylko spinanie się i spinanie. Ostatnia, trzecia energia to energia siły. Jest związana z tak zwaną mocą, zdecydowaniem. Czasami ktoś by powiedział agresją, ale mamy tu na myśli agresję pozytywną, taką mobilizację, koncentrację na jednym punkcie, determinację. Ta energia siły, jeśli jest jej zbyt dużo, może prowadzić do negatywnej agresji. Do tego, że zaczynamy nad kimś dominować i kogoś krzywdzić. Nie zważamy na innych. Blokujemy empatię, blokujemy możliwość rozmawiania z kimś, ponieważ za wszelką cenę chcemy kontrolować wszystko, co się dzieje. Natomiast jeśli tej energii w naszym życiu jest zbyt mało, czujemy słabość, czujemy małą pewność siebie. W rozmowie nie jesteśmy przekonywujący, nie jesteśmy w stanie się przebić w towarzystwie. Dlaczego? Bo nie mamy, no właśnie, tej energii siły, tej energii mocy. Oczywiście ty potrzebujesz w odpowiedni sposób nazwać dla siebie tą energię, żeby ona była z tobą spójna. Ponieważ czasami przez to, że źle nazywamy swój cel, bądź źle nazywamy daną energię, boimy się mieć do niej dostęp. Kiedy pracuję na przykład z menadżerami, czy czasami ze studentami i mówię, potrzebujesz takiej energii siły, a on mówi, nie, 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 bo ja nie chcę być agresywny. I okazuje się, że jeśli nazwą to energią determinacji, to już nie kojarzą tego z agresją. Czyli to, jakich słów używasz, bardzo silnie ma wpływ na to, czy pozwalasz sobie jakiś być, bądź nie. Dlatego też zadbaj o umiejętne postrzeganie energii siły, czym ona jest dla ciebie i w jaki sposób ją uzyskujesz. Poprzez jaki sposób myślenia, poprzez jaki sposób działania, poprzez oglądanie jakich filmów, bądź poprzez jaką pracę, bądź spotykanie się z jakimi ludźmi. To jest niezwykle ważne, żeby zwiększyć swoją samoświadomość, bo im bardziej ją zwiększysz, tym bardziej masz dostęp do tych trzech kluczowych energii.
I teraz ważne jest to, jeśli popatrzysz na swój tydzień albo na miesiąc, weź sobie swój kalendarz albo zrób sobie taką linię czasu tygodnia bądź miesiąca i popatrz na dni, jak one ci mijały w ostatnim czasie. I zadaj sobie pytanie, w danym dniu, w ostatnim poniedziałku, wtorku, środzie i tak dalej, która energia dominowała? Albo które energie dominowały? I wyciągnij sobie taką średnią i zorientujesz się, że ludzie, z którymi się spotykałeś, praca, jaką masz, miejsca, w których byłeś, czy to, na czym się koncentrowałeś, ma źródło większej ilości danej energii. I następnie zadaj sobie pytanie, co w związku z tym? Jak to na mnie wpływa? Ponieważ jeśli prowadzisz do tego, że jesteś zdeterminowany, skoncentrowany i może doprowadzić do tego, że tej energii siły będzie za dużo, możesz w pewnym momencie nieświadomie poczuć rozdrażnienie, przewrażliwienie na swoim punkcie i na tym, że za mało masz radości i za mało masz empatii. I tak samo z innymi energiami. W związku z tym też zadaj sobie pytanie, czym byłaby dla mnie harmonia tych energii? Niekoniecznie chodzi 33, 30 czy 33%. Być może harmonia będzie dla Ciebie oznaczała 10% siły, 50% energii, empatii, wrażliwości, a pozostała energia radości. I to będzie dla Ciebie harmonia. Czyli nie chodzi o równowagę idealną, proporcjonalną, tylko chodzi o harmonię, która jest dla Ciebie efektywna. Zachęcam Cię do tego. I zachęcam Cię również do tego, abyś przyjechał wspólnie z nami, z kilkoma trenerami. Organizujemy Futuro Camp. Jest to kilkudniowe spotkanie różnych trenerów z różnych szkół, z różnymi podejściami na temat rozwoju osobistego, który pozwoli Ci nie tylko się odprężyć, nie tylko w Sopocie spędzić bardzo miły czas, ale poznać wyjątkowych ludzi. I ode mnie osobiście dowiesz się na temat tego, w jaki sposób poziomy świadomości wpływają na Twoje decyzje w życiu, w jaki sposób można zacząć je aktywować w sobie. Będzie to, powiem, taki wycinek całej koncepcji poziomu świadomości, ale mam nadzieję, że niezwykle inspirujący i niezwykle dający do myślenia, jeśli chodzi o Twoją wewnętrzną transformację w Twoim życiu, która będzie przekładała się na zewnętrzne efekty zawodowe bądź prywatne. Także mam nadzieję, że widzimy się już w sierpniu. Do zobaczenia.